Dzień dobry, proszę już o zajęcie miejsc. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Ekonomiczny Uniwersytet Dziecięcy. Ja nazywam się Monika Pettersen-Sobczyk, jestem pracownikiem tego wydziału i w dniu dzisiejszym będę miała przyjemność zapoznać z Was z tematem Walutowa wieża Babel. Będziemy sobie odpowiadali podczas tych zajęć na kilka bardzo ważnych pytań dotyczących walut. Pierwsze z tych pytań to, czy potrzebujemy własnej waluty? Tak, za chwilkę będziemy na nie odpowiadali. Następne pytanie to, czy ma sens jedna waluta w kilku krajach? Kolejne pytanie, czy ma sens kilka walut w jednym kraju? Czwarte pytanie, na które w dniu dzisiejszym sobie odpowiemy, to czy warto tworzyć unie monetarne? I ostatnie pytanie, czy będzie jedna światowa waluta? Zanim jednak przejdziemy do poszukiwania odpowiedzi na te bardzo ważne pytania, chciałabym sprawdzić Waszą pamięć z poprzednich zajęć. Ostatnio dowiedzieliście się, skąd się biorą pieniądze i kto z Was pamięta, skąd się biorą pieniądze?
Z mennicy państwowej.
Z mennicy państwowej, super. A pani co chciała dopowiedzieć? To, co on, super. Mamy jedną firmę w naszym kraju, która zajmuje się produkowaniem pieniędzy. I jest to nasz bank centralny, czyli najważniejszy bank w naszym systemie bankowym, w naszym państwie. Nosi on nazwę Narodowy Bank Polski. Jednak Narodowy Bank Polski sam nie produkuje tych pieniędzy. Zleca je pewnej firmie, którą możemy nazwać fabryką pieniędzy. I jest to właśnie Mennica Polska. Kiedy Narodowy Bank Polski potrzebuje wyprodukować pewną ilość pieniędzy, zgłasza takie zapotrzebowanie do Mennicy Państwowej, która wytwarza monety oraz banknoty, którymi posługujemy się. Pewnie również przy sobie macie takie banknoty bądź też takie monety. Jeśli chodzi o monety, są one wytapiane z różnego rodzaju kruszców, czyli stopów różnych metali. Następnie na nich wybijane są wartości, po to, żebyśmy wiedzieli, jaką wartość ma dana moneta. Natomiast jeśli chodzi o banknoty, one są również drukowane w Mennicy Państwowej. Banknoty drukowane są na specjalnym, odpornym na uszkodzenia papierze. Jednocześnie ten papier posiada oczywiście różne zabezpieczenia, po to, żeby ta waluta była bardzo trudna do podrobienia i żebyśmy mogli się nią bezpiecznie posługiwać. Tak wygląda, proszę Państwa, budynek Mennicy Polskiej. Mennica Polska funkcjonuje od 1766 roku i ma swoją siedzibę w Warszawie. Jak pewnie się domyślacie, jest to jeden z najpilniej strzeżonych budynków w naszym kraju. Mennica Polska produkuje banknoty oraz monety. Na terenie naszego kraju obowiązuje jedna waluta, polski złoty. Mamy przedstawione na obrazku wszystkie monety oraz wszystkie banknoty, które związane są właśnie z polskim złotym. Nas oczywiście najbardziej interesują które banknoty? 50, 100 i 200. Każdy z nas chciałby mieć ich jak najwięcej. Natomiast mamy, proszę Państwa, jeszcze takie banknoty jak 10 czy 20 złotych oraz monety. Tak jak mówiłam, mają one wybite wartości po to, żebyśmy spoglądając na daną monetę mogli od razu wiedzieć, jaka jest jej wartość. I w związku z tym mamy <clears throat> monety 1, 2, 5 groszy, 10, 20, 50 oraz 1, 2 i 5 złotych. Teraz przejdziemy do naszego pierwszego bardzo ważnego pytania. Czy ma sens kilka walut w jednym kraju? Wyobraźmy sobie sytuację, że na terenie Polski mamy na przykład 16 różnych walut, w każdym województwie inną walutę. I zastanówcie się teraz przez chwilkę, czy taka sytuacja byłaby korzystna, czy też nie.
Nie. Jednogłośnie. Jakie możecie podać argumenty mówiące za tym, że taka sytuacja byłaby niekorzystna? Poproszę.
Ponieważ jakbyśmy wyjeżdżali do innego województwa, to te kantory byłyby naprawdę zapełnione.
Kantory byłyby zapełnione. Super. Czy jeszcze mamy jakiś inny argument? Tam się zgłasza również pan.
Bo mogłoby się trochę na tym tracić, no bo niektóre waluty byłyby droższe, a niektóre tańsze.
Super. I tutaj rozpoczynamy już problematykę związaną z kursami walut. Niektóre waluty są droższe, niektóre waluty są tańsze. Za chwilę sobie omówimy to szerzej. Tutaj jeszcze pani chyba się zgłaszała.
Że koszt wytwarzania pieniędzy by był droższy.
Super, czyli koszt dla mennicy państwowej w dniu dzisiejszym, kiedy produkuje ona tylko jedną walutę, jest zdecydowanie niższy niż gdybyśmy mieli tych walut na przykład 16, czyli tyle, ile mamy województw w naszym kraju. Reasumując to, co Państwo powiedzieli. Po pierwsze, mielibyśmy wysokie ryzyko kursowe. Po drugie, koszt wymiany i przeliczania walut przez banki i kantory byłby również wysoki. Poza tym mielibyśmy ogólnie panujący bałagan. Bardzo trudno byłoby nam ustalić ceny poszczególnych produktów i usług w sklepach. Kolejna kwestia to jest to, o czym mówiła Pani, czyli wysoki koszt wydruku takiego pieniądza oraz oczywiście waluta, która występowałaby na małym terenie, czyli w ramach tylko jednego z 16 województw, miałaby bardzo niskie znaczenie międzynarodowe. Kolejne bardzo ważne pytanie dotyczące walut, na które sobie odpowiemy, to jest, czy ma sens jedna waluta w kilku krajach? Pan się zgłosił jako pierwszy.
Tak, ponieważ nie byłoby problemów przy kantorach, przy drukowaniu, przy przeliczaniu i stracie pieniędzy.
Super, bardzo dobrze. Kto jeszcze chciałby powiedzieć, czy taka sytuacja byłaby korzystna, czy nie? Mamy jeszcze kogoś chętnego do odpowiedzi? Tutaj jeszcze pan, proszę.
Na przykład, jeżeli ktoś mieszka w Niemczech i na przykład wyjeżdża na kolonię do Stanów Zjednoczonych, to by nie musiał iść do kantoru i kupować walut.
Czyli byłoby to zdecydowanie bardziej wygodne. Ułatwiałoby nam to podróże. Oczywiście. Na to pytanie myślę, że jednogłośnie możemy odpowiedzieć twierdząco. Tak, ma sens jedna waluta w kilku krajach. Przede wszystkim mamy brak kosztów wymiany walut, czyli nie musimy poświęcać swojego czasu i tracić pieniędzy w kantorach i w bankach. Również mamy brak ryzyka kursowego. Jak już tutaj jeden z panów wcześniej wspomniał, Niektóre waluty są droższe, niektóre są tańsze. I te zjawiska ekonomiczne, które mówią o tym, że pewne waluty są droższe wobec innych, to jest aprecjacja. Mówimy, że w momencie, kiedy waluta podwyższa swoją wartość wobec innych walut, to ta waluta się aprecjonuje, czyli staje się droższa. Natomiast kiedy wartość danej waluty wobec innej waluty spada, mówimy wtedy o sytuacji o deprecjacji. Poza tym kolejny argument za tym, że ma sens jedna waluta w kilku krajach, to sytuacja, w której bardzo łatwo jest nam porównywać ceny pomiędzy poszczególnymi państwami w sytuacji, kiedy są one wyrażone w jednej walucie. I ta sytuacja dotyczy nie tylko nas jako turystów, którzy odwiedzają inne państwa i możemy <clears throat> dowiedzieć się, czy bardziej nam się będzie opłacało kupić dany towar za granicą, czy też u nas. Natomiast ta sytuacja dotyczy również przedsiębiorstw, które mogą dokonywać zakupów produktów, surowców, które następnie będą wykorzystywały do produkowania różnego rodzaju dóbr w państwie macierzystym i dzięki temu mogą również dużo więcej zyskać. I również, proszę Państwa, tak jak w poprzedniej sytuacji, spadają koszty wyprodukowania takiej waluty. I ostatnia kwestia, taka waluta ma oczywiście również większe znaczenie na arenie międzynarodowej. Więc możemy sobie teraz wymienić zalety jednej waluty. Przede wszystkim jest to łatwiejsza wymiana handlowa, również wyższe bezpieczeństwo i więcej możliwości rozwoju dla przedsiębiorstw i dla rynków oraz poprawa stabilności ekonomicznej danego państwa. Kolejna kwestia związana właśnie ze wspólną walutą to oczywiście są również pewne wady, które możemy zauważyć w sytuacji, kiedy kilka państw będzie posługiwało się tą samą walutą. Przede wszystkim wprowadzenie takiej nowej waluty wiąże ze sobą różnego rodzaju koszty. I te koszty to między innymi przystosowanie wszystkich sprzętów, na przykład takich automatów na wodę czy na słodycze, które pewnie gdzieś tam spotkaliście. One musiałyby w sytuacji wprowadzenia nowej waluty zostać zmienione. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej obsługiwały na przykład polski złoty, a teraz będą obsługiwały już walutę euro. To samo dotyczy wszystkich bankomatów, to samo dotyczy wszystkich systemów księgowych, systemów informatycznych, które również mają związek właśnie z walutą.
Poza tym każdy bank centralny, w naszym przypadku Narodowy Bank Polski, prowadzi politykę pieniężną. Polityka pieniężna jest to taki rodzaj polityki, która zajmuje się walutą, która występuje w danym kraju. Czyli, proszę Państwa, w naszej sytuacji Narodowy Bank Polski zajmuje się właśnie polskim złotym. Natomiast w sytuacji, kiedy wprowadzamy wspólną walutę dla kilku krajów, tracimy możliwość prowadzenia tej właśnie polityki pieniężnej w sposób niezależny i samodzielny. Za chwilkę sobie omówimy to na przykładzie takiej unii monetarnej, jaką jest strefa euro. Dochodzimy, proszę Państwa, teraz do bardzo ważnego pytania, czy warto tworzyć unię monetarną? Przykładem takiej unii monetarnej jest Unia Europejska. I zanim sobie odpowiemy na to bardzo ważne pytanie, chciałabym powiedzieć kilka słów właśnie o strefie euro i o Unii Gospodarczej i Walutowej, czyli zamiennej nazwie dla strefy euro. Jeśli chodzi o Unię Gospodarczą i Walutową, na dzień dzisiejszy tworzy ją 19 państw, które posługują się wspólną walutą euro. Te wszystkie państwa są również członkami Unii Europejskiej, natomiast zdecydowały się przyjąć wspólną walutę euro. <clears throat> Poza tymi państwami, które są członkami Unii Europejskiej, wspólną walutą euro posługuje się jeszcze 6 państw, które nie należą do Unii Europejskiej. Unia monetarna to nie są tylko korzyści. To, o czym przed chwilą mówiliśmy, wymieniliśmy sobie kilka korzyści, które oczywiście występują w sytuacji przyjęcia wspólnej waluty. Natomiast możemy również wymienić sobie kilka negatywnych aspektów, o których za chwilę również powiemy. Czym, proszę Państwa, w ogóle jest europejska integracja gospodarcza? Jest to na dzień dzisiejszy proces ponad 60-letni, który obejmuje różnego rodzaju zachowania pomiędzy państwami, które mają sprzyjać temu, żeby te państwa lepiej funkcjonowały w ramach kontynentu europejskiego. Stąd też mówimy właśnie o Unii Europejskiej. Na dzień dzisiejszy mamy 28 państw, 19 z nich przyjęło wspólną walutę euro. Euro zostało wprowadzone w postaci bezgotówkowej w 1999 roku, czyli, proszę Państwa, na początku funkcjonowało tylko jako taka waluta, nazwijmy ją rozliczeniowa. Ona występowała tylko na kontach bankowych, natomiast nie było tej waluty fizycznie. Nie mieliśmy monet, nie mieliśmy banknotów euro. Dopiero od 1 stycznia 2002 roku funkcjonują banknoty oraz monety euro.
Jeśli chodzi, proszę Państwa, o Europejski System Banków Centralnych, jest to taka grupa wszystkich banków centralnych, wszystkich państw, które należą do strefy euro. I właśnie te wszystkie państwa spotykają się, przedstawiciele tych wszystkich państw spotykają się po to, żeby ustalać wspólną politykę pieniężną dla wszystkich państw, które funkcjonują w ramach Unii Europejskiej. Na czele Europejskiego Systemu Banków Centralnych stoi Europejski Bank Centralny. Ma on swoją siedzibę we Frankfurcie nad Menem. Jeśli chodzi o funkcję Europejskiego Banku Centralnego, jest to bank, który zajmuje się polityką pieniężną dla wszystkich krajów Unii Europejskiej. Jego zadania to również prowadzenie polityki kursowej wobec krajów trzecich oraz administrowanie rezerwami walutowymi krajów członkowskich. Tutaj mamy mapkę, która przedstawia nam całą Unię Europejską, państwa, które należą do strefy euro, czyli te, które przyjęły wspólną walutę euro, one oznaczone są kolorem ciemnoniebieskim. Kolorem ciemnoszarym oznaczone są państwa, które są w Unii Europejskiej, ale jeszcze nie używają euro. Proszę Państwa, gdzie znajduje się Polska na tej mapie? Jakim kolorem jest oznaczona? Proszę? Szarym. Czyli co to oznacza? Że Polska nie używa euro, bardzo dobrze, ale jest za to członkiem Unii Europejskiej. Bardzo dobrze. Teraz, proszę Państwa, przejdziemy do naszego ostatniego, bardzo ważnego pytania. Czy będzie jedna światowa waluta? Proszę.
Trochę nie wiadomo, no bo jeśli będzie, no to trzeba będzie wymienić wszystko, podporządkować na przykład złotówki z całej Polski wymienić i funty na przykład na euro, ale też tak, no bo trzeba będzie, można łatwiej sprawdzać, co wyjdzie taniej, nie trzeba będzie jeździć tak do kantorów.
Okej, czyli podobnie jak w sytuacji wprowadzenia jednej waluty w kilku krajach, tutaj możemy znaleźć sobie różne zalety i wady takiej sytuacji, tak?
Będzie fajnie, bo będzie można po prostu będą mogły być złotówki dla krajów, ale na przykład jeżeli ktoś będzie wyjeżdżał do na przykład Argentyny, to nie będzie musiał jechać do, bo na przykład w Polsce nie ma kantorów, w których jest argentyńska waluta, więc nie będzie musiał jechać do jakiegoś kraju, który jest bliżej Argentyny.
Okej, to również ciekawa odpowiedź, tak?
Proszę pani, jakby było euro, to Polacy trochę by na tym stracili. Bo 4 złote to 1 euro.
No ale
Tak, taki mamy przelicznik, dokładnie. A czemu byśmy stracili?
Bo byśmy mieli mniej pieniędzy, razy 4.
no nie stracilibyśmy.
A oni by mieli razy 4 więcej.
To miałoby identyczną
Ciekawa interpretacja, muszę przyznać. Tak, a co tutaj pan jeszcze chciał powiedzieć?
Ale zarabialibyśmy euro.
No byśmy na przykład zarobili 2000 euro, czyli 4000 złotych, albo 4000 rubli.
Proszę Państwa, te kursy walutowe, o których sobie mówiliśmy wcześniej, one są stworzone po to, że na przykład w Polsce, załóżmy, za butelkę Coca-Coli musimy zapłacić 4 złote. Natomiast w Niemczech ta sama butelka Coca-Coli będzie kosztowała 1 euro. Na tym polegają kursy walutowe. To są właśnie te przeliczenia walut. W związku z tym nie możemy też dosłownie powiedzieć. Oczywiście są różnego rodzaju koszty, które związane są z wprowadzaniem wspólnej waluty, wprowadzeniem nowej waluty, dzięki którym właśnie te ceny będą podwyższane. Natomiast takie stwierdzenie, że będziemy mieli 4 razy mniej pieniędzy, myślę, że jest tutaj troszkę zbyt dużym nadużyciem, tak? Możemy oczywiście założyć, że te różnice będą oczywiście w jakimś stopniu występowały, ale na pewno nie aż tak drastycznie. Tutaj jeszcze jakiś pan się zgłaszał? Już nie, dobrze. A z tej strony sali, czy ktoś z Państwa chce odpowiedzieć na pytanie, czy będzie jedna światowa waluta?
Euro!
Euro będzie światową walutą?
Złotówki!
Dolary. Dobrze. Jakie jeszcze waluty myślicie, że mogłyby być? Złotówki, euro, dolary. Jakieś jeszcze? Funty. A funty? Funty to jest waluta którego kraju? Wielkiej Brytanii. Super. Kuny. A kuny to jest waluta którego kraju? Kuny?
Albo z Chorwacji.
Z Chorwacji, dokładnie. Korony. Korony czeskie mogą być walutą światową, tak? Ruble. Jaka jeszcze waluta? Korony duńskie.
50 rubli kosztuje koszulka.
Złotówki. Bardzo by było fajnie, żeby polski złoty był walutą międzynarodową. Może tak się, proszę Państwa, stanie. Natomiast na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że tak naprawdę raczej tej wspólnej światowej waluty nie będzie, dlatego że mamy zbyt duże różnice pomiędzy poszczególnymi krajami. Jakieś tam czarne scenariusze pan wprowadza. Proszę Państwa, jednak są oczywiście takie waluty, których znaczenie na arenie międzynarodowej jest bardzo wysokie. Taką walutą właśnie jest euro, które Państwo bardzo dobrze wskazali, a drugą taką walutą jest dolar amerykański. Te dwie waluty możemy nazwać międzynarodowymi walutami, ponieważ ich znaczenie na rynku międzynarodowym jest bardzo wysokie i w wielu krajach możemy posługiwać się właśnie tymi walutami.
Ja bardzo Wam dziękuję za aktywność. Naprawdę bardzo fajnie odpowiadaliście na moje pytania.